Dobry widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy otwierać drugiego legendarnego Stardropa, który się pojawił dzisiaj. I to jest szok, jak szybko ludzie na całym świecie, którzy grają w Brawl Starsa, to wbili. Dosłownie wczoraj był legendarny Stardrop. Pierwszy. Za darmo oczywiście. A dzisiaj jest już drugi. To jest w ogóle szok. I z tej okazji yy, chciałem zaprosić mojego kolegę Makepakę.
Siema! Ja jestem Makapaka.
Y, y, mogliście y, go, nie wiem, oglądać albo nie, nie wiem. Y, jesteśmy, no właśnie, wątpi, y, że w ogóle y, ktoś z tych widzów naszych, a raczej moich, czyli was, y, oglądał Makepakę.
Wątpię.
Ale podeślę link, jak chcecie, no to możecie do niego wbić i zostawić suba, napisać komentarz pod jego najnowszym filmem, może się zmotywuje, żeby nagrać więcej filmów, ale y, nie o tym w tym odcinku. E, dzisiaj, z tej okazji, że e, jest ten legendarny Stardrop, e, Makapaka będzie otwierać mojego legendarnego Stardropa. No i co? Zostawcie łapkę w górę, subika, dzwoneczka, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z Brawl Stars. E, i zostawcie, nie wiem, tak, daję wam próg pięć łapek w górę. Dawajcie, będą częściej fi- filmy. E, no i co? Lecimy po mm, ile subów? Po chyba piętnaście albo dwadzieścia? Powiedzmy, że dwadzieścia subów to będzie kolejny, yy, kolejny, no powiedzmy, nowy event. I zrobię, powiedzmy, nie wiem, jakiegoś daily. Z okazji, że jest Halloween, że wbiliśmy dwadzieścia subów. No i co? Klikaj. O, <laughs> nie może trafić. Dobra, kliknął.
Uwaga.
No i poczekaj, zrobię tylko na miniaturkę zdjęcie. Jest.
Trzy, dwa, jeden.
Dawaj.
Nie gadżet! Nie gadżet!
Star Power. Co prawda drugi już. Robię kolejnego shota.
Ale najgorszy chyba ruszyli.
Tak szczerze, no jest fajny.
Na pił-, na pił-, na piłkę też jest dobry.
Inaczej.
Na zadymę.
Ten, powiem wam w ogóle taką ciekawostkę, widzowie, że ten Star Power jest o tyle fajny, że on przy hiperdoładowaniu w połączeniu jest giga, giga czadem. Czemu tak jest? No bo nie leczy po y, chyba tysiąc H P czy po dwieście? Y, nie, przepraszam.
Nie, po dwa tysiące.
Po dwa tysiące leczy y, Star Power do Shelly, ten y, drugi chyba, albo pierwszy.
Plaster.
No ten plaster, wiecie o co chodzi. Y, I on jest taki, no nawet fajny na solówkę, ale y, kiedy przychodzi co do czego, no to jest słaby.
Yy, przepraszam za, za taktyczne e, cięcie, ale latał wokół nas samolot, by nas nie było słychać. No ale wracając, e, ten plaster jest fajny na e, solówkę, ale na zadymę, kiedy przychodzi solo, no to nie jest taki fajny. Ale jak macie hiperdoładowanie, hiperdoładowanie do szelki, a pewnie je macie, no bo e, kiedy zacząłem nagrywać, no to już był ten challenge do szelki, żeby zdobyć do niej za darmo hiperdoładowanie. No i yy, właśnie kiedy macie hiperdoładowanie, macie ulta napełnionego, całe hiperdoładowanie, ten dziwny drugi ult, że tak powiem, no to z tym z toperem oczywiście, no to on po prostu robi coś takiego, że twój przeciwnik się nie ruszy za Chiny, w sensie ruszy się, ale będzie tak powolno, że nic się nie zrobi. Więc powiedzmy taki ból stoi se, Yy, stoi se, tak. Yy, I powiedzmy yy, Szelka ma ten star power i ma hiperdoładowanie i ulta, no to przychodzi do ciebie, używa na tobie ulta, to przeżywasz dwa tysiące H P zapasem, tak? Yy, no i co? No wtedy yy, wystarczyłoby dwa razy, żeby Szelka przyszła i szczeliła. No i tak naprawdę nie uciekniesz. No chyba z ultem, ale ult yy, chyba też jest spowolniony. No ale nieważne.
Raczej nie.
Screena chyba zrobiłem tego. Na...
E,
O, nieważne. Już nie zrobię, więc oby był. Yy, no i co? Jeszcze w tym odcinku kupimy sobie tego skina. Tak. Jest on przepiękny. Wszyscy go chwalą, którzy go mają. Ja się nie dziwię. pięćdziesiąt dziewięć gemów? No okej. To jest z tych stu siedemdziesięciu jakaś tam część na ten karnet, ale on jest taki przepiękny ten skin. W sensie ładniejszy jest do Stu, ale ja mam już skina do Stu. A nie chce mi się wygrać.
ładniejszy jest e, do Squeaka.
No to fakt. Tutaj sobie wchodzimy. Jeszcze zanim to, to możemy przetestować. Dzisiaj będzie troszkę sztywny odcinek, no bo po prostu nagrywam to z y, moim kolegą Makopaką. No i po prostu, no wiecie jak to jest. Taki pierwszy odcinek z takiego ala koopa. No niestety on nie będzie dzisiaj ze mną grał. No chyba że coś tam załatwi, włączy Brawl Stars. No ale wątpię. Może w następnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, jak chcecie, żeby yy, Makapaka częściej występował na moich odcinkach.
Pięć łapek w górę i wystąpię.
No, dawajcie. Wbijamy. Cóż dla was. Wbiliście już ponad sześć. Ponad sześć.
To niedużo, fakt. Ale jak na takiego youtubera jak ja, to dużo. No wiecie jak to. O, nie ginę. No ginę. No ale no, słuchajcie no. Co może być lepszego od łapki w górę? Więcej subów. No tak, może być, ale po co to komu?
O, jak ty giniesz.
Okej. No ja ginę strasznie w tej gierce. Ja nie wiem, Spike, weź mnie ulecz.
Hmm.
<laughs> Nie, nie chcę. Okej, użyłem ulta, fajnie, mam hiperładowanie. Tylko ta Jessie mnie goni.
No dobrze, nie użyć.
Fajnie by było fajnie tego użyć.
I ja się się wezwam do
<laughs> Nie, nie będę tego mówił, cringe straszne, kiedy to powiem.
A co? No powiedz.
Nie, nie powiem, nie powiem, nie powiem.
Powiedz.
Okej. Dobra, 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 dawaj, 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 dawaj. O, udało się. Gol pierwszy.
Ja się na hiper doładowanie. Tam super.
Dobrze, załatwiona ta Jessie wkurzająca. No chodź, no, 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 no chodź. O Jezu. Nie tak to miało wyglądać. <laughs>
No i za chwileczkę, to się coś takiego
Nie. Za biedny ten Mortis. Nie mógł.
Ty też jesteś biedny.
<laughs> Halo, nie stać przynajmniej na karnet. To ja może ciebie też, nie, nie wiem, nie sprawdzę twojego konta. Jestem obserwatorem. Tak ja oczywiście subskrybuję, wy też możecie zasubskrybować Makę Pakę, jak tylko chcecie. To jeden przycisk, w sumie to dwa, bo wystarczy wejść w link. I jeszcze sorki, jakby coś szumiało, ale niestety jest taka sytuacja.
No i strzelają wam.
Yy... Aha. Yy...
Nawet nie przestował, przetestowałeś tego, co mówiłeś.
Przetestowałem.
Ale z hiperdoładowaniem.
A to nie.
Czy tam super doładowaniem, nie wiem.
No, co się dzieje, mam na niej dwudziestą czwartą rangę. Eee, do tamtego tematu wrócę troszkę później, no bo zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Lol. No ale yy, chodzi mi o to, że dzisiaj będziemy kupować yy, skina do Leona, tak? Znaczy wybieramy...
A ty masz takiego? Myślałem, że ty nie masz skina. Znaczy dobra, nigdy nie gra tak Leonem, ale okej.
Nie, nie gram. No to fakt, no bo mam na nim dwudziestą rangę. Równą dwudziestą rangę.
Ja też.
No serio? pięćset?
No tak, tylko że akurat jak dzisiaj graliśmy, to wygraliśmy i widziałem pięćset osiem.
No. I powiem wam tak, widzowie. Wchodzimy do sklepu.
Lepsza kaczka.
Możemy zrobić tak. Yy, wyjeście te wszystkie skiny. Jak zostawicie pod tym e, odcinkiem dwadzieścia łapek w górę, to kupuję, e, to kupię tego czaka.
Tak, kupię tego Chucka, ale na dwadzieścia łapek w górę. Kupię go cały pakiet, co prawda nie wiem po co, no bo on wychodzi.
A on będzie za chwilę.
No on wychodzi za tyle, no ale...
Za dzień? Tak.
No tak, no ale ja go nie odblokuję, tak, pyk. Tak o.
A, a no właśnie, jakie będą zadania na niego?
A zadania? Będą na niego zadania?
A nie wiem właśnie.
E, słuchajcie widzowie, no bo jest sprawa. Makapaka mówi, że możliwe, że będą zadania, nie jest pewien, ale jak będą zadania, to od razu was o tym informuję. A czemu?
No raczej jest darmowy, no to chyba będą na niego zadania.
No, fajnie by było, jakby było zadania, a nie za kredyty. No bo mój stan konta akurat wygląda tak, że zbieram na Meg, a później na e, Piper raczej, a później dopiero na Squeaka.
No, to najlepsze.
Więc no. A mm, ja nie bierę raczej w jeden dzień albo te dwa magiczne. E, ilu? Poczekajcie. E, całych trzech, e, całych dwóch postaci.
Ale ten, a jak się pojawi, jak za kredyty, to wtedy już będziesz tutaj mógł przełączyć, tak jak było z Willow albo y, tym Chesterem.
Nie. Dopiero kiedy będzie...
Nie.
Dopiero...
Tak jest zawsze na początku, jak wyjdzie nowa postać.
Aha!
Możesz od razu przełączyć na nową.
Na przykład mam legendarnego teraz nazbieram, co nie?
No, a i potem, jak się na przykład pojawi nowy legendarny, który ci się bardziej podoba, albo rzadki, to możesz od razu właśnie na tego zbierać.
No, to widzowie dowiedziałem się czegoś nowego. Nie wiem, czy wy o tym wiedzieliście, czy nie. Ja nie, e, bo kiedy wychodził Doge, no to ja chyba wtedy zbierałem aku- akurat na...
Ale był na początku tam wtedy.
No, ale ja wtedy chyba zbierałem na jakiegoś mityka, tylko nie pamiętam na jakiego, ale to chyba był... E, poczekajcie. Wtedy zbierałem... Nawet nie wiem.
Na Gina?
Może na Mortisa?
Mortisa?
To by nie wyszli. Nieważne, widzowie. Yy, I ja chyba zbieram na Mortisa, nie wiem, bym musiał sobie spojrzeć, ale chyba wtedy jeszcze nie nagrywałem, więc wam nie powiem, yy, bo nie pamiętam. No ale co, wchodzimy do sklepu. Eee, chcesz czynić honory? Makapaka.
Nie no, jak to jest twój odcinek, no to raczej ty. Tylko że ja jestem gościem.
No a jak...
<laughs>
Słuchaj, możesz, możesz kupić, ja się nie obrażę, nie mam jeszcze żadnego skina na Brawloween. Będzie fajne na pewno.
Ja mam chyba jednego. Tak, Bibi. Zombie Bibi, czy jakoś tak.
No, robimy oczywiście screena. Może będzie, e, powiedzmy, na ten sam odcinek. Ja po prostu nie wiem, e, czy, nie wiem jak się dzieli miniaturkę, w sensie, że masz jedno zdjęcie i drugie, ale to nieważne, na pewno jakoś się wymyśli. No i co? Mam skina z Brawloween, to jest jeden w ogóle z rzadszych skinów, a dlatego, że on się pojawia raz w roku, no bo może jak...
Ale możesz go kupić tam, gdzie są skiny.
No właśnie nie można.
Można!
No nie, bo nie, nie ma zakładki Brawloween.
Możemy sprawdzić. No ale...
No a jak na przykład możesz, możesz kupić Serge'a, tego takiego pirackiego.
No tak.
Ja. W sumie Dynamike'a świątecznego już się nie da. Jakie są świąteczne jeszcze skiny?
Mm, nie pamiętam.
<laughs> No właśnie.
Dobra, możesz kliknąć.
Uuu.
Fajna emoteczka, na pewno będę jej używał. Robimy kolejnego screena. To tak na pamiątkę. No i co? Jeszcze dla y, Maki Paki udowodnimy, że nie ma tego skina nigdzie. W sensie, no akurat kiedy mamy Leona założonego, no to oczywiście będzie nam pokazywać te skiny, które już mamy, ale powiedzmy y, w rzadkich.
No bo on ma e, specjalne edycje, chwila. Daj na tego, tego i jaki on jest.
No Brawloween.
Yy, rzad, bardzo rzadki. Yy, teraz go trzeba poszukać.
Jest, jest.
No.
No, no ale patrz.
Mówię. Można go tak normalnie kupić.
No dobra. No a co powiesz, powiedzmy... Yy,
Na skuka?
no powiedzmy Squeaka, tak?
No to też go się da, bo niedawno i także też to tu jest.
Yy, Squeaka, Squeak, Squeak.
No i...
No i gdzie go masz?
A i...
No właśnie nie ma.
Ale chwila, on pewnie też jest jako rzadki. Albo bardzo rzadki bardziej. Kot.
No nie wiem, ale poszukaj.
A to chwila, to do sklepu wracamy. Tylko... I jaki on jest? Tylko nie wiem, czy tutaj można sprawdzić.
No i właśnie nie można. To też jest fajne, Brawloween skiny to są naprawdę.
A chwila, a tutaj było to, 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 a nie, bo to jest to.
Nie, nie ma. No ale co?
Ale gdzieś się da, chyba. <laughs>
Zakończymy odcinek y, tym oto fajnym y, zakończeniem. Możecie wbić, wbić do Maki Paki, zostawcie suba, łapkę w górę, komentarz, napiszcie, napi y, napiszcie na przykład y, w sumie nie wiem co.
Maka paka iks de. Przypnie wam serduszko!
To też możecie napisać, ale taki główny temat odcinka to był właśnie ten Leon razem z legendarnym Stardropem. Yy, no i co? Napiszcie w komentarzach yy, Makapaka X D, jak to <laughs> Makapaka powiedziała, <laughs> albo powiedział. Raczej powiedział. Po głosie możemy stwierdzić. <laughs>
A skąd wiesz? Może, może jestem transpłciowy.
Nie no widzowie, nie chcemy tutaj nikogo wburzać, nie chcemy dostać demotyzacji. Demotyzacji. Tak? Dobrze to mówię? <laughs> Chyba.
Nie wiem.
E, no i co? E, napiszcie e, Brawloween i podwójny Star Drop i Makapaka, to zostawię wam e, serduszko.
Ja wam dziękuję za oglądanie. Oczywiście zostawcie suba i łapkę w górę, przepraszam, że to tak wam mówię, ale no mało osób mnie subskrybuje, na tyle ile mnie ogląda. Chociaż e, moi, e, moje takie podstawowe zasięgi to jest siedem widzów albo pięć takich, którzy oglądają, tak? W sensie ta e, wyświetlenia. Więc zostawcie łapkę i suba na dalszy rozwój e, kanału.
Na zarabianie. <laughs>
Ale proszę tak nie mówić. To są kochani widzowie e, i bardzo ich lubię nagrywając odcinki. No i co? Pa, pa widzowie. Powiedz coś.
Pa! Nara.
Pa, pa.